Czekaj, co? <gasps> Co? Tutaj coś jest? Jak tu wejść? Jaka płytka z ser... Płytka na ścianie na dole, czekaj. Aha, tutaj! <gasps> Ja pieprzę! Nie wiedziałam o tym! Ale genialne! Czerwony guzik, no, domyśliłam się właśnie. Jak chodzi o czerwony guzik, super! Ej, hapylitka. Naciśnij na te serduszko na ścianie. Boże, wiesz? O Boże! Myślałam, że jej powiem coś nowego. Jezu, tylko ja jestem taka, że dopiero teraz to ogarnęłam. Idę do innych osób. Zyby chłopak. Nie, może jego nie. Może Zuzy 16.
Chmielniak Błażej 01 grosz.
Happy Litka. 3 złote. Lol no.
Hejka. Pokazać ci coś? <laughs> Happy Litka, nie dobijaj mnie! Zuzy chyba nie ma. Ej, ty, może Nikola tam idzie teraz. A nie, ona idzie na plażę. Zbyteczna, ale ma smutny nick niemiły. Eskalacja jajników, ojej, ale dziwne te niki macie. Hejka z Harline. No czemu jeździsz za mną cały czas, Boże? Jakąś obsadę w mi robicie. Poszła sobie ode mnie Charline. Dobra, to pójdę do Zyby chłopak. Hejka. Zyby? <laughs> No nie odpisuje mi nawet Zyby chłopak. Dobra, to idę do Zosi. Hejka, czemu tu nikt nie żyje? Jak ja grałam sama, to tu wszyscy byli aktywni. Albo pójdę do niego, on chodził przed chwilą, to może jest aktywny. Hejka, Earl. O, odpisał! Pokazać ci coś fajnego, Earl. No Jezu! Nie pisz tak! Aha, pa. Idę do niej. Hejka. Kolecjones10.
Kto to jest ten Earl? Earl to Zinka? Kto to <laughs> jest ten Earl? Czekaj, ona mi odpisała? Bo nie wiem. Hej, o! Pokazać ci coś fajnego. Kolec James? Jones, aha, <laughs> kolec Jones. Gdzieś. O, to chodź za mną. No nie ty, Boże, kolec, o, chodź kolec. Chodź kolec. <laughs> Kliknij na te serduszko, kolecjones 10. No ja! Idź tym preclem, bo zasłaniasz! Wszystko, zasłaniasz tę płytkę! <laughs> No wypieprzaj z tym preclem! <laughs> Halo! Kliknij na tę płytkę z serduszkiem. Za mną jest. Boże, ona nie ogarnia! No nie mogę! Kolecjones. Jesteś? No poszła sobie! No! Poszła sobie! Już było tak blisko! No to poszła się bawić liściami! Ja tu jej chcę pokazać coś fajnego, a ona sobie poszła! Ej, to niemiłe było. Nie wiem, zlagowała się, nie ma już jej z nami chyba. Kolec nie kolcuje. Co robimy? To teraz kolec napisała? To co robimy? O, kolec. Chodź za mną. Poszła, co, gdzie ty idziesz? No nie. Hej, hej. <laughs> Pokazać ci coś mega. <laughs> To chodź. Ona się zresetowała! Ja z nią teraz odbyłam dosłownie identyczną konwersację! I na nowo idziemy na ten balkon. Kliknij na to serduszko na ścianie i się coś super stanie, mówię ci. Kolec Jones, no patrz! Tutaj. Kolecjones 10. Chodź tutaj. O, wstała. Patrz, tu jest taka płytka. A! Nie! Proszę, nie skacz! O, przyszła, czekaj, czekaj, czekaj. Jezu, zasłoniła teraz to serce. Za tobą jest serce.
Tenekini. 3 złote. Panie i panowie, kolec już kolcuje.
Kliknij na nie. Zasłaniasz je teraz. Jest! Jest! Jest, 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 jest! O, Klikaj! O! Idę do niej, idę do niej! Kolec, chodź tu! Usiądź ze mną, kolec. I jak? Wiedziałaś o tym już? No idź sobie, nie używaj takich słów! Jak go zbanuję, to on przestanie mi się tu pokazywać? O! <laughs> Jezu, kolec, odpowiedz mi! Halo, kolecjones 10, czy wiedziałaś już o tym tajemniczym miejscu? Ona się zastanawia! <laughs> Boże! Nie! Jestem super! <laughs> Jest super! Napisałam! Jestem super! Boże, super! Teraz możemy zostać z kolecjones najkami. Kolecjones zostaniemy i by f. Ale ona mnie wcześniej zapraszała do najek, a tu ma już pełne. Jezu, wyście pozapraszali ją! Dlatego ma pełne! No to już czaję! Może mnie wywali dla kogoś. Znaczy kogoś z was wywali dla mnie. Zobaczymy. Dobra, kolecjones już nie kolcuje chyba. To chyba tłumacz było. Kolecjones 10, a wiesz jak teraz stąd wyjść? Jak ona nie umie się przemieszczać, to ona już nigdy stamtąd nie wyjdzie. <laughs> No właśnie wiem, dlatego chciałem jej powiedzieć jak wyjść. Wiesz jak wyjść stąd? <laughs> Kolec w ogóle. Co to za nick? Kolecjones10. Na czerwony guzik. O, wie jak wyjść, dobra. Tak, to prawda. Ty, ale skoro nie wiedziała wcześniej o tym miejscu, to skąd wie, że czerwony guzik? W sensie czerwony guzik jest dość obvious. Może tylko z grzeczności powiedziała, że nie wiem, że nie wiedziała o tym miejscu wcześniej. Tak naprawdę wiedziała. Tylko chciała, żebym po prostu się już od niej odpierdoliła, bo ona chce grać w spokoju i liściami się bawić. A ja jej dupę zawracał o jakimś balkonie, o którym ona już wie 10 lat. Hejka, dodasz do najek? Impreza u mnie w domu? Jezu, idę! <laughs> Najlepszy dom. Tylko jaka to impreza bez tego? Bez gospodarza. Ona ma zamiar przyjść na tą imprezę? Możecie już iść. Idziemy do niej. Mam nadzieję, że ona już tam będzie. Gdzie jest kolecjones? Jest kolecjones! Hej, kolecjones 10. Czy dodasz mnie do najlepszych przyjaciół? Odpisała mi? Czekaj. Tak! O Boże, o Boże! Dodała mnie! Dodała mnie! Jest! Mamy to! Jest! Ciekawe, kogo wywaliła. Chyba nikogo z was, co? No nie mogę. Kocham KolecJones. To moja ulubiona postać.